Czy znają Państwo powiedzenie, że Polskie Stronnictwo Ludowe jest jak arbuz? Z wierzchu zieloni, a w środku czerwoni. Niestety tego typu określenia wobec Polskiego Stronnictwa Ludowego od dawna funkcjonują w przestrzeni publicznej, ponieważ Polskie Stronnictwo Ludowe wielokrotnie pokazało, że za nic ma swoje poglądy. Przecież nie bez powodu o politykach PSL-u mówi się tak, że nieważne kto wygra wybory, ważne, żeby PSL rządził lub współrządził. Panie Kosiniak-Kamysz, nie da się mieć ciastka i zjeść ciastka. Nie da się z jednej strony w Parlamencie Europejskim głosować za pakietem Fit for 55, a z drugiej strony na wewnętrzne potrzeby w Polsce mówić, że jest się przeciwko. Naprawdę, jeśli jest pan przeciwko Fit for 55, to niech pan wyciągnie konsekwencje wobec europosłów, którzy poparli ten pakiet. Może się pana nie słuchają. W takim razie nie powinno być chyba miejsca dla takich polityków w pańskiej partii. Rzeczywiście PSL jest kameleonem i z punktu widzenia wyborców ważne jest, żeby to odczarowywać i pokazywać, z kim tak naprawdę mają do czynienia. Ponieważ osoby takie jak pani Róża Thun, która jest już w koalicji z Polskim Stronnictwem Ludowym, jest znana z bycia federalistką Unii Europejskiej. A szanowni państwo, jesteśmy naprawdę w niezwykle istotnym momencie Unii Europejskiej. Kanclerz Scholz ostatnio powiedział, że będzie chciał doprowadzić do tego, aby powstało superpaństwo. Mówi nawet, że nie będzie trzeba zmieniać traktatów, aby usunąć weto. Pani Róża Thun jest osobą, która będzie to przeprowadzała i Polskie Stronnictwo Ludowe, tworząc koalicję z takimi osobami, decydują się na to, żeby Polska przestała być suwerenna. A my jako politycy suwerennej Polski chcemy państwa ostrzec.